Witam i pozdrowiam Was. Kolejny odcinek. Wasze pytanie, nasza reakcja.
Tak jest. Witam Was. Także kolejny odcineczek.
Ale jak zawsze my nie dajemy rady na kobiety, które są w ciąży, na typikalne medycyny pytania, pytania o dzieci, to nie robimy, bo to jest za ważne.
Tak jest. Techniki wprowadzające się w odmienne stany, jakich używamy. Najlepiej muzyka. Dobra, porządna muzyka. Kto co lubi, kto na czym się dobrze czuje i wtedy można sobie zrobić takie coś, że można się wprowadzić w porządny stan. Czy uprawiamy jakieś sporty?
Tak? Sport wózko. To również jest sport, bo to zbiera również kalorie od nas i to jest dobry sport, bo to jest najpierw to jest inspanning en daarna ontspanning.
To jest. Najpierw trzeba się wysilić, a później można się odprężyć. W każdym razie my sportów jako takich innych nie uprawiamy, ponieważ nie mamy nawet na to czasu, żeby to robić, a sporty to ja tutaj mam, jak na przykład muszę drzewa na zimę sobie narąbać, muszę je ściąć, muszę takie kloce tutaj z dołu wtedy wnosić do góry, to są bardzo ciężkie rzeczy i jest tak stromo pod górę, to spróbuj z takim pniem na całe plecy wejść do góry z jednym, to już wiesz, co to jest.
Ale ten sport, co ja robiłam, kiedy byłam młoda, to jest tenis, judo, paardrijden. Co to jest?
<laughs> Na koniu jeździć.
Schaatsen.
Na łyżwach jeździła.
Tak, i zwemmen.
Pływanie.
I teraz od momentu ja startowałem zmieniać moje jedzenie do ketogenne jedzenia. Ja startowałem gewichtheffen.
Ciężary podnosić.
Ale tylko tutaj w domu, ja nie idę do szkoły sportowej, absolutnie nie. Kiedy ja robię ten sport, ile razy ja robię ten...
Na hankle, no. To mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rodzajów hankli tutaj mamy z różnymi obciążeniami. I to ja też czasami sobie troszeczkę podźwigam. To jest tak po to tylko tego, żeby dodatkowo w zimie na przykład. Ale nie robimy jakichś sportów typu cardio, ponieważ one zbyt mocno obciążają układ krwionośny. I tego nie robię i nie używam po prostu, ponieważ jest za dużo ryzyka z tym powiązane, niż by to miało pożyteczności brać.
Co do ogólnie sportów, to jeżeli popatrzymy w naturze, nie ma też zwierząt, które by sporty uprawiały i które by sobie biegały tylko i wyłącznie tak dla jaj. Tutaj jest tylko i wyłącznie bieg, żeby coś upolować, bieg, żeby przed czymś uciec. Jak popatrzymy na konie, one też nie biegną kilometrów jak głupie gdzieś dalej, tylko jak mają taki moment, jak jest na przykład burza, to sobie pobiegają, pogalopują, to jest ok. Ale jak je coś przestraszy, popatrzmy na zachowanie konia. On wystartuje jak szalony, odbiegnie, ale on nie odbiegnie daleko. I zatrzyma się i najpierw obserwuje, czy to coś go goni dalej, czy nie. Bo jeżeli go to nie goni, to on już zostanie tam i dalej.
Również kiedy my zobaczymy na Matkę Naturę, na panterów albo lewy,
Lwy.
oni tylko biegają, kiedy oni są głodne.
No.
I to nie znaczy, oni są takie morderstwa, które każdy ludzi mówią. Nie, oni sprzątają, bo oni tylko zbierają najsłabsze zwierzęta, które są.
Tak jest. Dobra, przejdźmy dalej. Żywica z tui, czy jest do czegoś dobra? Żywicy z tui nie używam, ponieważ tuja jest niezbyt dobrym drzewem, jeżeli chodzi o moje doświadczenia i o doświadczenia znajomych, którzy też przy tym pracują. Tam się wydziela zbyt dużo toksycznych gazów z tego drzewa i ono jest trujące. Tego ja z tui nie korzystam. Jak potrzebuję tujonu, to mam wrotycz. Nie potrzebuję tutaj tui do tego, bo to jest za mocne według mnie. I można się tutaj krzywdę sobie zrobić, dlatego ja tego nie używam. Woda zwykła czy destylowana do oliwki magnezowej? Optymalnie byłoby to, żeby to była woda destylowana, ale jeżeli nie ma wody destylowanej, to można rzeczywiście użyć wody przegotowanej wtedy do tego.
Ale proszę bardzo, nie zróbcie ten błąd. Woda destylowana nie jest woda demineralizowana.
Tak, to nie jest to samo, to są dwie inne rzeczy, bo często ten błąd właśnie się pojawia niestety. Ok, morsowanie Wima Hofa, czy to jest dobre? Jak ktoś chce, ma taką ochotę, to jest jak najbardziej dobre.
Kiedy wy umiecie holenderski język, niemieckiego język albo angielski język, zobacz, co było robione do niego. Ten badanie w szpital Nijmegen i wy wiecie wszystko i po co to jest bardzo doskonale dobre.
Tak, no i tylko trzeba też pamiętać, że są i pewne przeciwwskazania, na przykład kardiologiczne i tego typu rzeczy. Na to trzeba zwrócić uwagę, nim się to zacznie. Dalej, co symbolizuje Ci sowa? Sowa symbolizuje przede wszystkim wiedzę tutaj, ponieważ bardzo często, jak popatrzymy, ja mam takie stare lampki z PRL-u, ale nie dam rady, mam ich teraz pokazać, one się mogą pokazywać na niektórych filmach. Tam jest sowa, to jest lampka z porcelany, ta sowa stoi na książkach. Ona trzyma swoje szpony na tych książkach. Także to już jest taka dawna symbolizacja też wiedzy tego wszystkiego, że wiedza jest, że sowa jest jak gdyby takim strażnikiem wiedzy, który jest.
Kiedy zobaczymy również na tę książki kupione z Holandii, tam było przodu na pierwszej stronie było tam taki ex libris i tam też była sowa, która siedzi na książkach.
Tak jest. I dodatkowo sowa jest też stworzeniem mistycznym, ponieważ bardzo często jest w nocy, można ją spotkać, jest w nocy aktywna i zawsze ma coś na sobie takiego mistycznego. Także sowa też ma swoje znaczenie jeszcze w magii, ale to już inna tematyka. Dobrze. Czy płatki drożdżowe mają sens? Ja bym powiedział tak, my ich nigdy nie używaliśmy, ponieważ one mi a. Nie smakują, to jest pierwsza sprawa, a b. Problem jest taki, że niektóre mogą być zanieczyszczone różnymi dziwnymi substancjami. Już słyszałem nawet, że dodaje się do niektórych E621, czyli ekstrakt drożdżowy. On się kryje pod tą nazwą też. A to już jest glutaminian monosodowy i to jest substancja bardzo kontrowersyjna i wywołuje wiele różnych niefajnych rzeczy.
Ale są ludzie, którzy lubią to, którzy uwielbiają to, którzy jedzą to, ale to zależy na osób, to jest tak samo. Ja byłam na surowe jedzenie, ja byłam na frutarianizm, to nie było dobrze na moje ciało, ale na inne ludzi to jeszcze to jest bardzo dobre.
I tak dalej, masz surowe, tylko masz rybę i dodatkowe tłuszcze w tym.
Tak.
No i to jest tyle. A reszta i tak dalej jest surowe, masz pecha, sorry.
Nie szkodzi.
<laughs> Objawy przebiałczenia.
Co to jest przebiałczenie?
Za dużo białka. Przede wszystkim stawy można wyczuć tutaj w tym wszystkim, ponieważ zbyt dużo białka idzie w stawy, przynajmniej u mnie zawsze tak było. I tutaj czujesz takie jak gdyby ograniczenia, coś nie możesz podnieść ręki do samego końca, coś kolano ten tego szwankuje. To jest za dużo białka już, które jest pierwsze w tym. Drugie to jest, można wykryć też i białko w moczu. Też może się takie coś zdarzyć, po prostu wtedy jest to tam przez to usuwane, jak tego jest za dużo.
Spięcia mięśni takie bolesne, na przykład w plecach, że bardzo boli i ten tego, to też może być objawa, że jest zbyt dużo białka w organizmie. Bo białko było kiedyś używane po to, jak się pracowało, czyli jak szedł chłop na pole coś tam robić, to się najadł białkowych rzeczy i po prostu tam musiał siłę mieć, używać i to białko zostało wszystko ładnie przepalone. My w dzisiejszych czasach, siedząc tylko i wyłącznie przed komputerem i klikając, ile tego białka potrzebujemy?
To znaczy tylko nasze ręce i nasze mózg robi pracę. Ale również ja myślę, proszę zobaczyć, kiedy wy macie takie objawy, co on już mówił, co jest jeszcze na wasze jedzenie i to jest również jeden produkt, który ja mówię, i on również, który my mówimy dużo razy na naszych filmików i to jest jeden produkt, kiedy wy jeszcze nie wiecie, jaki produkt to jest, bardzo przepraszam, zobacz jeszcze ten filmików.
<clears throat> Jeżeli ktoś jeszcze pracuje na budowie, na przykład ma ciężkie prace, jak najbardziej białko jest tutaj wskazane, ponieważ bardzo fajnie będzie to pomagać we wszystkim. Ale jeżeli rzeczywiście nie pracujemy zbyt ciężko, to trzeba uważać z tym białkiem.
Ale tutaj nie chodzi tylko o białko zwierzęce, również białka środkowe rośliny.
Tak, rośliny też mają tutaj dużo do powiedzenia. <laughs> One potrafią tak samo zadziałać, jak i zwierzęce. Chociaż może w niektórych wypadkach nawet i silniej z tego, co ja zauważyłem, bo ja jak kiedyś jeszcze jadłem mięso, to nie miałem aż takich problemów ze stawami, jak się najadłem fasoli. Miałem dużo, dużo gorsze problemy niż po mięsie. <laughs> Także na to też trzeba zwrócić uwagę. Gruba skóra w niektórych miejscach na stopach. Gruba skóra się będzie tworzyć w niektórych miejscach na stopach, ponieważ to jest jak gdyby nasza naturalna podeszwa, która się tworzy. Ludzie, którzy chodzili kiedyś boso cały czas, mieli bardzo grubą skórę tutaj na dole i potrafili chodzić i po ostrych kamieniach, i po wszystkim na boso, a ktoś, kto całe życie chodzi w butach i skarpetkach, gdy wyjdzie na przykład na ostre kamienie, to będzie tak szedł, jakby, nie wiem, na jakichś pineskach chodził czy na czymś, ponieważ nie ma grubej skóry na nodze i pojawia się problem, nie idzie chodzić wtedy. A ktoś, kto tak chodzi, wytworzy mu się taka warstwa na dole, że on może po wszystkim iść. Nawet i po szkle już widziałem, jak tacy osobnicy chodzili i nic im nie było, ponieważ taka gruba była ta skóra. Wtedy tak, buty się z tego zrobią po prostu.
Ale również to jest praca w ogród, w nasze ręce, kiedy mamy Een schep in de handen of zo, of met het hooi inladen.
Jak się rękami pracuje, nie, na przykład przy łopacie, to też się robią odciski takie twarde przy tym, to też często już zaobserwowaliśmy, że tak jest. Czyli wtedy skóra się też w tych miejscach robi po prostu twardsza, żeby się to przystosować do tego. No.
I to jest 100% naturalna metoda nasze ciało, to znaczy od matka natura.
A taką grubą skórę na przykład to ona ma. Ma jak te czołg na piętach i na tym wszystkim. Może chodzić po wszystkim. <laughs> Strzelanie w stawach.
Słowo strzelanie?
Schieten.
Nie znam.
Kraken in de Gelenken.
Brakuje witaminy D3, K2, MK7, olej magnezowy. Również musimy tutaj zobaczyć, jaki jest środkowy wasze jedzenia. Jaki jest ten biały substancja, który jest gorszy, najgorszy na cały świat, który atakuje nas na wszystkie strony, co kupujemy.
Ale mogą być też problemy na przykład z brakiem kolagenu, gdzie się wytwarza za mało mazi w środku, w stawach i tak dalej. To może być bardzo częstym objawem strzelania w stawach jest też borelioza. To też już zauważono, że jak tak właśnie strzela, że wtedy jest borelioza. Niestety na to też trzeba zwrócić uwagę. No i tak jak mówi, za dużo cukru w diecie również szkodzi stawom i tak dalej. To może być wszystko właśnie przez to, ale tych przyczyn jest więcej. To są tylko takie parę. Woda szungitowa śmierdzi po 2-3 dniach. Tak jest. Szungit, tak jak mówiłem, nastawiamy. 12 godzin powinien stać i wtedy już można go używać. Czyli na noc zalewamy sobie, od rana już zaczynamy go pić i do wieczora to ma być zużyte. To nie ma stać 2-3 dni. To ma być do wieczora wypite. A jak nie jest wypite, się wylewa i się robi nowy. Ewentualnie kamienie przepłukać. Także nie zostawiamy 2-3 dni wody szungitowej. To jest krzem, który się tak zostawia. Krzemienie się zostawiało 2-3 dni, ale nie szungit. Orzechy namoczone czy masło orzechowe, co jest lepsze? Wydaje mi się, orzechy namoczone są lepsze, ponieważ z masłem orzechowym, przynajmniej te z orzechów ziemnych, tutaj o tym mówię, bo można zrobić sobie też z innych, z laskowych na przykład, trzeba zwrócić uwagę, że tam bardzo często bywają różnego rodzaju pleśnie. Kiedyś, jak wprowadzono po pierwszych momentach właśnie masło orzechowe, pojawiło się bardzo wiele nowych nowotworów na ten moment u ludzi. Była taka plaga, wysyp nowotworów. Później to powiązali właśnie z tym masłem orzechowym, że tam były aflatoksyny różnego rodzaju, czyli pleśnie.
Które przyczyniały się do wywoływania nowotworów u ludzi. No i przede wszystkim to orzech ziemny nie jest w sumie orzechem. To podchodzi pod fasolkowe, czyli pod strączkowe.
Bo to rosło na dole ziemia.
Tak, czyli to nie jest w sumie orzech, jak to się mówi na to. I niektórzy osób ma uczulenia tutaj na to. I to niektóre są naprawdę bardzo paskudne uczulenia na te orzeszki.
Anafilaktische szok. Anafilaktische szok.
I wtedy może się to źle skończyć. Plomby almagatowe. No to akurat jest jedna z najgorszych rzeczy, jaka nam się może przytrafić, ponieważ cały czas to zatruwa organizm. Były robione jakieś badania specjalną kamerą, filmowane, gdzie na przykład po wypiciu ciepłej kawy było to filmowane, jak z tego zęba rtęć cały czas paruje. I to akurat nie jest dobra rzecz, bo w tym momencie cały czas się trujemy rtęcią, też i przy jedzeniu to się ściera, no i cały czas dostarczamy sobie rtęć do organizmu, a to bardzo zła rzecz. Normobaria, co myślisz o tym? Dobra rzecz. Jak kogoś nie przeszkadza mu, że mu uszy będzie zatykało i takie nieprzyjemne uczucie, jak się wchodzi do tego, to może tego używać. No ktoś, kto cierpi na nerwicę lękową, radziłbym uważać, ponieważ można dostać paskudnego ataku paniki wchodząc do tego. Także na to trzeba zwrócić uwagę. Poza tym jest to dobra rzecz. Ja robiłem kiedyś krótki filmik na ten temat. Byliśmy w jednej takiej komorze. No to tam też jest fajnie. To się wytwarza tam komórki macierzyste się przyspiesza produkcja i tak dalej.
Ja byłam tam w środku, ale on był na dwór.
Tak, jak ktoś musiał filmować, ja jeszcze telefon dostałem w tym momencie, także tak miało być widocznie. Czy miód traci wartości w gorącym? Ogólnie mówi się, że traci wartości w gorącym. Niestety ja tego do końca nie mogę potwierdzić, ponieważ ja kiedyś z pewnym takim panem się rozmawiałem jeszcze w Niemczech, on się zajmował takimi różnymi rzeczami. Właśnie w tym i on gdzieś prowadził jakieś tam badania na ten temat i takie swoje prywatne i potrafił zauważyć, że to jest minimalna ilość, która się traci w tym gorącym. Naprawdę taka malusieńka ilość, że to praktycznie nie ma znaczenia w tym wszystkim. Oczywiście najlepiej jest, jeżeli mamy jakieś herbaty, to wystudzić tą herbatę i dodać dopiero wtedy miodu. Ale ja używam go, jak zauważyliście, bardzo często do różnego rodzaju syropów, które pasteryzuję. Czyli tutaj już jest temperatura bardzo wysoka. I nawet jeżeli by ten miód stracił wszystkie swoje właściwości, co jest rzeczą niemożliwą przez takie coś, to nadal jest dla mnie ten miód dużo, dużo lepszy, jakbym użył ten wyrafinerowany biały cukier do konserwacji tego. Dlatego ja się tego nie trzymam, tej zasady. Ja wiem, że to jest minimalna ilość, którą ten miód traci i po prostu go używam. Ale jeżeli gdzieś do herbaty bym go miał dodać, czy do czegoś, to dodam go dopiero wtedy, jak to już jest wystudzone, no bo po jakiego grzyba mam go dawać, jak to jest ciepłe, wrzące, jak mogę go dać i później. No ale do soku, który muszę spasteryzować, już tak nie zrobię.
Dlatego to jest taka rzecz na marginesie. Dobra, mamy kolejną kartkę zrobioną. Także na tym zakończę, nie będę już następnej zaczynał.
I oczywiście wiemy, nie każda osoba lubi co ten rzeczy, które my mówimy. Bardzo przepraszam, to nie jest nasz problem, to jest wasz problem.
Tak. To są wasze pytania. <laughs> Pytań jeszcze jest troszeczkę, jeszcze trochę będzie. Zobaczymy, jak to długo jeszcze będzie szło, ponieważ jest ich coraz mniej. Już ta ilość spada, także powoli będziemy doganiać. Oczywiście pytania, które teraz są zadawane, na przykład nie będą w następnym Q&A odpowiedziane, ponieważ ja to idę według kolejności, także to prawdopodobnie trzeba będzie poczekać 2, 3, może nawet i 4 Q&A, tyle tego jeszcze jest tych pytań, także to ma swój czas, także niestety nie da się tego odpowiedzieć, że jak wy dzisiaj zadacie, to ja już to następny tydzień odpowiem, nie da rady tak. <laughs> Tego jest za dużo, bo tak bym pomieszał kolejność i później by było nie fair dla tych, którzy zadali wcześniej pytania, bo musieli długo czekać. Na razie tylko jedno pytanie o te herbaty w tamtym tygodniu wziąłem naprzód, ponieważ bardzo dużo osób o to pytało, dlatego przerzuciłem to pytanie na szybciej, ale resztę jadę po prostu po kolejności, bo to by było nie fair. Także cierpliwości, jak nie było pytanie zadane medyczne, to na pewno pojawi się taka odpowiedź, jak mi YouTube tego komentarza nie skasował. <laughs>
Jak zawsze.
Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Miłej niedzieli. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu. Pa!